Nie było falstartu, dobry start Ewy Swobody, ona już obejmuje prowadzenie. Na pewno jest podbudowana tą sytuacją, przyspiesza jednak Włoszka bardzo równiutko, 7,4 sekundy, nie ma rekordu Polski, ale jest na pewno zdecydowanie najlepszy wynik na świecie. Bardzo mocne otwarcie. Kto był pierwszy? Czy Ewa Swoboda, czy ta niezwykle groźna na ostatnich metrach Dosso finiszowała Włoszka naprawdę w sposób imponujący. Różnice będą niewielkie. Ewa Swoboda pierwsza, 7,4 sekundy, a Dosso o 1 setną wolniejsza.
Niesamowity ten bieg, 7:04, najlepszy wynik na świecie.
Drugi także.
Bardzo, tak, bardzo dobre otwarcie sezonu przez Ewę Swobodę. Proszę Państwa, bo my cały czas mówimy o tym, że się spodziewamy tych wielkich rezultatów, ale przecież Ewa Swoboda jest na bardzo wysokim poziomie. Te różnice są, mówiąc krótko, subtelne. Tutaj czy to będzie 7:04, czy to by było 7:02, 7:06, to wszystko są fenomenalne, bardzo dobre rezultaty. Warto też podziękować Włoszce Dosso, 7:05, to jest rekord życiowy reprezentantki Włoch. Ona pobiegła tutaj też, myślę, nadzwyczaj dobrze. Nie spodziewaliśmy się takiego występu Włoszki. Natomiast wracając do Ewy, miałem takie wrażenie, że jednak mimo wszystko na tym starcie trochę zabrakło, że ona powinna na początku odskoczyć, ale to raz jeszcze zobaczmy.
Zobaczmy raz jeszcze.
Tak, widzisz, to nie był chyba super dobry start. On był bardzo poprawny.
Bardzo dobra reakcja Martyny Kotwiły, która niestety zostawała później na dystansie.
Tak.
Tutaj Ewa Swoboda naciskana, jak gdyby te końcowe momenty widać, czuła, że Włoszka się zbliża, ale zdecydowanie lepiej, dosłownie te ostatnie 1,5 metra lepiej wykończyła ten bieg Ewa Swoboda.
No teraz to z tego ujęcia kamery możemy tutaj dużo więcej powiedzieć. Pochylona, nisko na tych pierwszych krokach na starcie, ale to, co mówiłeś, Jarku, wcześniej, tutaj każde delikatne spóźnienie, każde zawahanie, każde nieutrzymanie się na wysokiej stopie tej sprinterskiej, to są straty, które później gdzieś tam tu troszkę, tu troszkę i się z tego robią 2-3 setne sekundy. Tak czy inaczej, proszę Państwa, 7:04, najlepszy wynik w tym roku na świecie. Tutaj dzisiaj warto podkreślić tych wyników najlepszych na świecie. W pierwszej trójce najlepszych wyników na świecie padło sporo. Oczywiście to jest początek sezonu, można powiedzieć. No ale lekkoatletyka na szczęście jest wymierna i możemy powiedzieć o jakości tych wyników, bo to są wyniki, proszę Państwa, bardzo dobre.
Nie ulega wątpliwości, że Ewa Swoboda jest bardzo dobrze przygotowana do tego sezonu. Wydaje się, że kolejne starty mogą tylko i wyłącznie wynieść ją na wyższy poziom. Oficjalne potwierdzenie rezultatów.